Proszę sądu, zanim przejdę do wniosków formalnych, na które sąd czeka, chciałam zwrócić uwagę nie tylko sądu, ale wszystkich państwa tutaj, że przyszło nam żyć w tak zwanym państwie prawa stanowionego. I słusznie mój młodszy kolega zapytał się sąd o podstawę prawną. Proszę sądu, więc zanim ja zacznę, żeby sąd mi nie przerywał, co sąd czynił z moimi przedmówcami, poproszę o ewentualnie wskazanie podstawy prawnej, jeżeli sąd raczyłby mi przerywać. Ja jestem dzisiaj pierwszy raz, bo miałam kolizję rozpraw. Natomiast będąc tutaj przez godzinkę i słuchając y, naczelnego rzecznika odpowiedzialności zawodowej N I L, no tak się teraz ponazywaliśmy różnie, kiedyś wystarczyło Tales z Miletu, Arystoteles, teraz musimy być profesorami, adwokatami, doktorami. Więc po to mamy państwo prawa stanowionego, że najpierw poproszę o podstawę prawną, chyba że sąd w tym składzie uzna, że nie będzie mi przerywał, tak jak nikt tutaj na tej sali nie przerywał rzecznikowi. Z informacji uzyskanych od moich koleżanek, które tu były, nikt nie przerywał panu rzecznikowi. Więc proszę, jeżeli sąd nie umie wskazać mi tego artykułu, to poproszę o uwagę i wysłuchanie mnie do końca. Chyba po to y, nasz kraj, w którym przyszło nam żyć, doświadczył tak wiele, że wysłuchanie obrońców, konstytu- konstytucyjne prawo do obrony. Proszę sądu. Ja jestem zadziwiona, że sąd odmówił prawa dokończenia, choćby mówił godzinę. To o to chodziło. I to nie chodzi, czy to będzie palił się stos, czy będzie to w takiej formie. To się dzieje, proszę sądu. Tylko nie łączymy kropek. Cóż z tego, że młody adwokat przywołuje historię? A na czym my wzrastamy, proszę sądu? Na czym my wzrastamy? Na czym wzrasta medycyna? I co to jest tak zwane zdrowie? Ja nie usłyszałam i nie przeczytałam, co to jest zdrowie. Usłyszałam i przeczytałam, co to jest zdrowie publiczne. Proszę sądu, z całym szacunkiem mnie takie nie interesuje, bo wy jako lekarze, tutaj wszyscy zgromadzeni, nie jesteście w stanie końmi zmusić pacjenta do jego zdrowia. To się nie da. To od milionów lat wiadomo, nie wy, z całym szacunkiem, bo pięknie czasami staracie się walczyć, ale to nic nie da, jeżeli pacjent nie chce. To nic nie da. Wykazała to wieloletnia medycyna chińska. No nasza akademicka ma dwieście siedemdziesiąt lat, no ale jak widać, trzeba czasu tutaj, tak? Chyba trzeba czasu, żebyśmy połączyli te kropki.
Chyba ja nie, ja nie potrzebuję tego, nie potrzebuję. Proszę Państwa, chyba ludzkość dotarła do muru, tworząc te przepisy, te zawiłości. Czy o to chodzi, proszę sądu, w medycynie jakiejkolwiek? Czy Chińczyk będzie miał coś takiego na stole, czy może jakieś zioła, które pomogą, wesprą? Pytam się. A teraz do wniosków formalnych, proszę sądu. Skoro żyjemy w państwie prawa stanowionego, to ono daje nam asumpt do tego, żeby składać wnioski. Proszę sądu, więc ja wnoszę o ponowne złożenie albo przeprowadzenie postępowania przygotowawczego. Ja nawet nie jestem w stanie tego nazwać, ponieważ w zarzucie czytam, nie tylko mojego klienta, u wszystkich lekarzy, że w okresie pomiędzy październikiem a grudniem dwa tysiące dwudziestego roku mój klient rzekomo propagował podstawy antyzdrowotne i publicznie rozpowszechniał informacje. Dalej nie czytam. Proszę sądu, proszę rzecznika, aby wskazał przed tutejszym sądem, wierzę, że niezawisłym, w jaki sposób to rozpowszechniał? To jest najistotniejsze w K P K, w materiałówce. W jaki sposób to rozpowszechniał? W jakich mediach? Szczegółowo. Skoro dobrnęliśmy do muru, to ja o to proszę. To ustawodawca narzuca. Panie rzeczniku, mamy ten sam kodeks procedury karnej, ten sam kodeks materialny. My nie jesteśmy w systemie prawa common law na Wyspach i w Stanach Zjednoczonych. My ustaliliśmy jako naród, że mamy mieć prawo stanowione. Idziemy, dajemy krzyżyk, ustanawiają. No, taki czas. Więc proszę o to, żeby co do mojego klienta, obwinionego Krzysztofa Hadzika, była sformułowana czas, czasookres zgodnie z materiałówką, w jakich mediach społecznościowych. Już nie mówię o treściach, to może potem. Bardzo dziękuję. Jednak, jednak sąd jest niezawisły, proszę Państwa. Dziękuję.
Dziękuję. Serdecznie.